Lecimy dalej. Jak widzicie,
Ugh, not a word of this to Dusa.
wchodzimy z powrotem do domu Hadesa. I dobra.
What?
Zobaczmy, co tu jest. Jeszcze tak z ciekawości. Jest Achilles, jest tutaj... Ok, czyli z każdym mamy jakąś rozmowę do odbycia. Zobaczmy co. Mamy aż cztery na dole, widzicie tutaj po prawej te cztery miksturki.
You look like someone who just got turned to stone, then crushed to a bloody pulp by the Megagorgon of Asphodel, am I right?
Popatrzcie, jest nowa broń. Sprawdźcie, co to jest.
Sealed shut.
Wow, to fajnie wygląda, taki pistolet jakiś. Wyposaż się 20. Popatrzcie, jakiś bonus mamy na tym. 20% więcej wtedy dostajemy tych dżemów takich. Ale ja to tymi pięściami wolę walczyć, tak mi się wydaje. Zobaczmy, czy coś tutaj...
Keepsakes hold power.
Czy ja mu dałem klejnocik? Nie dałem mu. Dajmy mu, Kostkowi.
For you, mate. Thought you... For me?
I co Kostek nam da?
Awful nice of you, just awful nice, but guess what?
Dla mnie, mordeczko? Strasznie miło. Dobra.
Cheers, mate.
Dostaliśmy ząb od niego i słyszałem, że ząb jest dobry.
Excellent.
Automatycznie przywraca 50%, kiedy utracisz próbę. Czyli tak naprawdę mamy więcej żyć. Jeszcze jedno życie więcej mamy niż zwykle. Także to jest spoko.
Hey, Skelly, you look like you know your way around. Ah, you come to the right place regarding that there, pal.
Porozmawiajmy z nim. Dobrze trafiłeś, mordeczko.
Me?
Cały czas mordeczko do nas mówi.
How am I supposed to keep track of which weapons I've earned these with, then?
Bardzo nie lubię tych klejnotów, naprawdę, bo to jest strasznie trudne do pokonania, bo po prostu wali tym laserem i śledzi nas tak jakby z dystansu.
You're not alone.
Artemida to jest ten zielony znacznik. Śmiertelne uderzenie. No i tak, to jest właśnie to. Bo okej, co teraz? Idziemy po kluczyki, żeby odblokować sobie nowe umiejętności, czy tam talenty, jak to jest nazwane. Dobra. No i dobra, pierwszy boss. Mamy dwa życia do stracenia, tak jakby.
Oh, no.
Ja już skipuję te rozmowy, bo to już milion razy było.
I hope not.
Your friend.
Walczmy. Nie mam za dużo tak naprawdę. Nie mam za dużo darów tak naprawdę przez tę grę. Ajajaj.
You want a taste of this.
Dobra, zginąłem pierwszy raz, ale to jest tak jakby...
Give up.
Wow, wow, wow. 3 HP.
Jest, udało się. Mamy jeszcze jedno życie w zanadrzu. Dobra, co mam go sprzedać? Nie sprzedaję nic, bo nie mam w sumie co. Zobaczmy, co on może nam zaoferować. Gwarantuje pojawienie się piekielnego skarbu. Natychmiastowe. No dobra, spróbujmy to. I tutaj mamy jeszcze taką kropeczkę, zbadajmy sobie.
Tartarus is finally laid bare.
A to takie bardziej, chyba żeby odhaczyć.
Going up.
Oj, tu jest ciężko z tymi pięściami, bo muszę bardzo blisko do nich podchodzić, oni czasami stoją w tej lawie. Ale dobra, mamy kolejne zdrowie, mamy 160 maksymalnego zdrowia. I teraz pytanie, czy robimy to? Przywróć do 100 zdrowia. Myślę, że zróbmy to.
Yeah, might as well.
Uda mi się wytrzymać, mam taką nadzieję.
Are not yours for pillaging.
I wiecie, kurczę, oni są wzmocnieni. Wow, co jest tak wolno? Jakoś tak dziwnie. Jakbym miał jakieś spowolnienie nałożone na siebie. 5 zdrowia w ogóle mam. Łe! Co tu się stało? Widzieliście? To jakbym miał jakiegoś slowa nałożonego przez nich. Nie mogłem się w ogóle wydostać. Może w złym miejscu się biłem. No jest trudno, ale wiecie co? Jest plusem, mamy bardzo dużo klejnotów i mamy klucze do odblokowania talentów, więc...
I'll say.
Everything under control, I'm sure.
Dobra. Nie pamiętam już, kogo ja zdążyłem obdarować, tak naprawdę. Wiem, że Hadesa nie obdarowałem, nie wiem, czy on się nie zdenerwuje. Spróbujmy.
Hey, Father, I thought...
Where did you get this?
Skąd to masz?
You think you can flutter me up with such trifles?
Zdenerwował się. Piekielna dusza. Zwiększ zasób. Okej, możemy mieć dwa takie. Fajnie. Ale nie wiem, czy więcej tego chcę. Atak specjalny zadają więcej obrażeń, którzy mają na sobie. To jest fajne. Możemy dać więcej. Okej, to będzie mocne, coś czuję.
I feel dead.
I na razie tyle. Czy możemy spać w tym momencie? Nie możemy spać.
Not even time, thanks.
Tutaj, tutaj tego. Hyc, hyc, hyc.
One more time.
Lecimy dalej. No przyszłość wiadomo będzie, co się dzieje.
Once again with flame.
Asfodel znów zalany płomieniami.
Quite the afterlife experience promised to the dead residing there now, is it, boy?
Okej. Spróbujmy z darami po prostu mocniej tutaj podziałać. Wysadziło go, fajnie. I mamy Poseidon.
I sense that you've been marked.
Wow, heroiczny.
In exchange.
Śmiertelne uderzenie zastąpi. Zadaje dodatkowe... No weźmy. Zastąpi mi to, co dostałem od tej, wiecie, od Artemidy.
Artemis won't mind, will she?
Ale zobaczmy, jak to działa. Czy to ma jakiś taki świetny atak?
Heads up.
Może trochę. Tak czasami ciężko stwierdzić, czy to rzeczywiście aż tak... Czy to aż tak zwiększa obrażenia. To na pewno nam zwiększy. Większy zasięg, tak jest. To jest świetne.
Need all the firepower.
Dobra, mamy dwa dary z tego poziomu. Dlatego tu poszedłem, bo mieliśmy iść w dary, więc idziemy w dary. Jeszcze z odskoku teraz bijemy 50% więcej. Co to? Zablokowane. Okej, będzie ten. Będzie Charon. Nie Charon, tylko Chaos. To jest chyba już poziom przed...
Oh, good. This has to be the chamber renovation I put in.
Przywróć... Yeah! 38 zdrowia, patrzcie, super. To nam się jak gwiazdka z nieba spadło. Dobra. Teraz pytanie, czy teraz mamy bossa? Jeszcze króliki, to jest skaczące, nie wiem, jak to nazwać nawet. Czy to płonie w lawie? Płonie. Gdzie on skoczył? Patrzcie tego. No i jest, mamy bossa. Musimy teraz pokonać. Lecimy w to. Nawet powiem szczerze, że liczę na to, że dostanę jakieś obrażenia.
Just like your stupid heads.
Bo wiecie, jak to jest. No właśnie, dostał 216 już.
Got you.
Okej. Nietykalność, teraz Ady. Gdzie ja mam te swoje klejnoty? To mnie zastanawia. Wow, nie tu. Dobra. Choć jeszcze tutaj jest. Jest, mam klejnoty. 46 zdrowia, ale jeszcze nie zginęliśmy. Powinno być spokojnie. Dawaj go. Gdzie ja to strzeliłem? Udało się. Yeah! Jest pokonana Hydra. Wow.
Heads you'd like chopped off?
Także wynosimy się.
Never gone this far. Mm-hmm.
Wow. Patrzcie, prawie na powierzchni jesteśmy chyba. Chociaż nie wiem, tak to wygląda jak jakieś drzewo. I co my tu mamy?
Dobrze wyposażony, takie osiągnięcie. Elysium. Okej. Dobra. I co? No i mamy wybór. Idźmy po dar od Posejdona. Teraz będą nas...
Bright swords!
Wow, wow, wow.
That eyeball, is that him?
Teraz będą... Poziom będą kończyły takie bramy, które widzieliście. Co to? Aha, czyli on... A ta kula co robi? Mocna ta kula jest. On po zginięciu wytwarza taką kulkę jeszcze. O, jak widzicie. Ale okej, nie było jakoś tragicznie.
Olympus, I accept this message.
Dobra, udało się. Zobaczmy, czy nie mogę tutaj się gdzieś podleczyć znowu, ale niestety chyba nie mogę. Więc idziemy po ulepszenie któregoś z darów, żeby jeszcze to podbić.
Power of the gods.
Który teraz? Dodajesz obrażenia, gdy popycham wrogów na bariery. Tego nie jestem w stanie przewidzieć, czy będę miał bariery później, także to zostawię. Gdy otrzymasz obrażenia, zadaję... Myślę, że zwiększymy sobie szansę na atak krytyczny. Nie jest ona może jakaś super wielka. Popatrzcie, co to jest? Jakiś bazar.
The magnificently
Badaj.
Cheers for the vote of confidence, old man.
Ale tu nic nie mogę chyba z tym zrobić. No nic, to idźmy. Tu jest, patrzcie, jakaś w ogóle większa flaszka. Co to?
Oh, wow.
O wow.
Hold, fiend! You'll walk not one more step toward the light of day.
Tezeusz
2 against 1.
i Minotaur.
Seems hardly fair.
Theseus? The Bull of Minos? You two are legends. I'd be honored if we...
Sportowy sparring, no już widzę. Wow, wow, wow. Z dwoma się leje teraz, masakra.
Here he comes.
Jeszcze nie znam ich w ogóle ataków, także może być kolorowo. Biję tego Tezeusza. Odrzucono pierwszą śmierć.
Ah, you.
Nietykalność.
Dionysus, lend me your power!